Hej, witam wszystkich po prawie półrocznej przerwie. Postanowiłem jednak troszkę zacząć nagrywać i mamy taki odcinek, który będzie zapowiedzią tego, co możecie zobaczyć w tym roku. Będą grube rzeczy, takie jak na przykład te, ta seria z Kotobukiya. Na razie udało mi się zdobyć tylko cztery chyba figurki, ale no, może będzie lepiej. Także taki wielki, wielki karton, numer jeden. E, może teraz to. Będą także powrót znów do figurek takich pozowalnych, ale to z Play Arts. I tutaj dwa takie małe, dwa takie małe kartony, które zapowiadają te figurki. Ta naprawdę robi wrażenie, ta jest też fajna, ale postaram się i będzie tego więcej, jest więcej. Także będziemy oglądać także figurki, które można dowolnie ustawiać, pozować, mają masę akcesorii, także powinno to zainteresować wszystkich tych, którzy lubią taki, taki typ figurki, bo nie każdy lubi statuły czy, czy takie figurki nieruchome, także to będzie następna rzecz. Oczywiście nie zapomnimy także o dwóch, o dwóch producentach, którzy są od zawsze. I tutaj przykład jednego z grali firmy Neca, czyli Tatusiek Elite. Czekałem na niego kilka lat, polowałem i mam. Taki nówka, nie wyciągany jeszcze. Ale to będzie się wiązało także z całą, z całą kolekcją. No, trochę muza nam się rozkręciła. Z całą kolekcją moich e, figurek z tej serii. E, z jedynki, z dwójki, bo trójkę tak, tak sobie. E, także z jedynki, z dwójki zobaczycie dużo tatuśków, dużo, dużo figurek, splicerów, także dla wszystkich fanów tej serii Bioshock, czy Bioshock, jak też e, jest przyjęte, że nazywają tą serię, także to będziecie mogli obejrzeć i będzie tego naprawdę dużo. Wydaje mi się, że mam naprawdę solidną kolekcję. E, to jest coś, co zacząłem już jakiś czas temu kolekcjonować i mam praktycznie już osiemdziesiąt procent. Brakuje mi jednej figurki. Dla tych wszystkich, którzy, którzy znają ten cyrk osobliwości, to jest naprawdę rewelacyjna seria.
Tak, żeby było widać bez tych odbić. O, to jest cała seria, która, na którą składa się sześć figurek, mam pięć, także podejrzewam, że uda mi się w tym roku ją skończyć, nawet, nawet w miarę szybko, i wtedy obejrzycie ją całą, wyjętą, tak jak powinna, jak powinna wyglądać. E, co tam jeszcze o figurkach? No o figurkach nie zabraknie też jakichś e, pamperków z dużymi główkami. Tutaj parę przykładów. Będzie ich też oczywiście dużo więcej i z filmu, i z gry, i z serialu, i z serialu, który ma też u nas wielu fanów, także będą na pewno popki. Nie mylić z pewnym popkiem, któremu mówimy stanowczo nie. Będą także takie różne dziwne figurki, które udało mi się zdobyć i których, z których też się bardzo cieszę. Tutaj taka miła pareczka. I tutaj też druga równie miła pareczka. Także ci też będą. No oczywiście nie zapomnimy też o kolekcjach filmowych i będę starał się też pokazać parę fajnych rzeczy. I tutaj jedna z nich. O, wiem, że fanów Gry o Tron jest u nas masa, a to jest też taki rarytasik dla tych, którzy chcieliby mieć w swojej kolekcji coś z Gry o Tron, a e, mam tutaj kilka różnych takich rzeczy. Tutaj taki fajny, fajna też rzecz związana, o, do góry nogami, z Timem, z Timem Burtonem, taka jego kolekcja, to takie zapowiedzi kolekcji filmowych. No co, wiadomo, że zawsze u mnie można zobaczyć jakieś fajne artbooki. E, tutaj akurat tak na zachętę dwa takie grubasy z filmów. Sin City, wiadomo, i Sucker Punch. O, piękny artbook. Na zachętę parę takich picture'ów wrzucimy. Artbook jest naprawdę bardzo okazały, fajnie zrobiony, także, także wszyscy, którzy, którzy lubią takie rzeczy, e, no trochę ten film tak nie do końca jest tak fajny, jak mógłby być, ale artbook super. No będą się też pojawiały jakieś dziwne rzeczy, takie różne dziwadła, takie coś na przykład. O, żeby pokazać, że można coś innego. No i oczywiście zagoszczą też jacyś, e, jacyś e, tacy dziwni goście, jak na przykład tutaj jest mój przyjaciel Franciszek, Franiulek. O, proszę. Będą też i takie, takie rzeczy, także myślę, że, że powinno Was to zainteresować. Franiu, pomachaj Państwu. O tak, proszę. Trochę skrzypił w stawach, ale wiadomo, że jest już wiekowy, także, także on będzie tutaj także gwiazdą jednego z odcinków. Także pożegnamy Was tym, z tym gościem i do następnego oglądania. Mam nadzieję, że, że będzie to już niedługo.